Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj chciałam Wam zapowiedzieć nową serię na kanale. Będzie to seria akwarystyczna. Jak widzicie, to już moje nowe akwarium. Teraz Wam też pokażę unboxing taki szybki tego akwarium. Jest ono ze sklepu internetowego Trzymiel i ma prawie trzydzieści litrów. W dzisiejszym filmiku będę razem z Wami zakładać moje trzydziestolitrowe akwarium i pokażę Wam, jakie rzeczy mam do akwarium, więc wiadomo, to jest samo akwarium. Szyba nakrywkowa jest ona trochę za mała, więc nie wiem, czy za jakiś czas nie będę jej wymieniać. I oczywiście filtr z Aquaela. I tu mam jeszcze grzałkę. Grzałkę już wcześniej używałam w innym akwarium, dlatego nie jest w opakowaniu. I inne rzeczy. Żwirek. Nie wiem jeszcze, którego użyję, bo mam tutaj żwirek taki ciemny ze sklepu internetowego Flowerfish. I tutaj w zoologicznym kupiłam też żwirek naturalny. I nie wiem jeszcze, którego będę używać, ale prawdopodobnie tego, ponieważ wydaje mi się, że ten czarny może nie starczyć do tego akwarium. I jeszcze jako dekorację kupiłam kamień, jest to łupek tatrzański. Te kamienie kupiłam za siedemnaście złotych. Jest ich tutaj trochę. I myślałam po prostu, żeby tak w tle, tutaj gdzieś z tyłu, po prostu ułożyć te kamienie, zrobić jakieś rybką kryjówki, ułożyć w formie dekoracji. Jeszcze zobaczę, czy coś dołożę, znaczy dołożę jeszcze roślinki. Na pewno jeszcze mam roślinkę do tego akwarium Anubiasa, ponieważ z poprzedniego akwarium przełożę tę roślinę tutaj i mam jeszcze gałązeczkę, więc te roślinki na pewno będą znajdować się w tym akwarium jeszcze. Tak, jeszcze uzdatniacz wody. I tak, to jest też mata pod akwarium, ponieważ pod akwarium zawsze powinna być mata, więc ja mam taką.
Ja muszę ją przyciąć, bo ona jest za duża, ale to ją przytnę po prostu pod rozmiar tego akwarium. O, zobaczcie, z tej strony będzie dobra, więc po prostu muszę ją tutaj tylko skrócić. I to jest właściwie taka większość rzeczy, do, która będzie mi potrzebna do założenia tego akwarium. Oczywiście nie wszystkie rzeczy, które mi się przydadzą, bo jeszcze wiadomo, mam siatkę na ryby i takie inne rzeczy też do czyszczenia akwarium, ale to są takie najpotrzebniejsze, żeby w ogóle założyć zbiornik. No i później ten zbiornik oczywiście musi odstać jakieś trzy tygodnie, żeby można do niego wpuszczać rybki. Ja jeszcze rybek nie kupiłam. Wiadomo, najpierw założę zbiornik. I teraz muszę przepłukać wiele razy ten żwirek. A już nasypałam żwirek do akwarium. Teraz myję w wodzie kamienie, które również położę w akwarium. Ułożyłam z kamieni taką konstrukcję. Zobaczę jeszcze, czy nic tutaj nie zmienię. Na razie tak położyłam. I oczywiście jeszcze dorzucę tutaj roślinki, no i najważniejsze, naleję wodę. Tak wygląda już akwarium po napełnieniu go wodą. Jeszcze muszę dorzucić roślinki. Roślinki już dorzucone. Tutaj mamy gałązetkę i anubiasa. I z roślinek to na razie tyle. Oczywiście chciałabym jeszcze dokupić jednego anubiasa na pewno, może nawet dwa. Anubiasy u mnie najlepiej się trzymają w akwarium, dlatego wolałabym jednak kupić anubiasy niż inne roślinki. Nie wiem, czemu to światło jest takie niebieskie, ono tak naprawdę jest bardziej białe, może przełączę na inny kolor. Oczywiście tutaj nad akwarium mam jeszcze lampkę, jeśli chodzi o oświetlenie, ale oprócz lampki mam też oświetlenie takie dodatkowe, które ono po prostu nie jest zrobione pod akwarium. I ono tutaj ma różne właśnie takie do wyboru kolory. Tylko mam wrażenie, że w aparacie wszystkie kolory prawie wyglądają, jakby były niebieskie, a w rzeczywistości wcale tak nie jest. No i też już chciałabym kończyć ten filmik. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.